Oczywiście temat, który zawsze rozgrzewa emocje, także tutaj w Osowej, to Nowa Kielnieńska. Ten odcinek, który na pewno będzie bardzo potrzebny do połączenia z węzłem Chwaszczyno, tam gdzie obwodnica metropolitalna. Tutaj staramy się współpracować z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. Natomiast jesteśmy i tu krok po kroku się dzieją różne etapy związane z przygotowaniem inwestycji. Jesteśmy na etapie pozyskiwania decyzji środowiskowej. Natomiast ta przebudowa czy budowa nowej, zupełnie nowej drogi jest powiązana z budową węzła integracyjnego Kukawa oraz modernizacją linii kolejowej 201. I to się nie wydarzy i tu Państwo na tyle, na ile mnie znacie, to wiecie, że ja jak czegoś nie wiem, to nie mówię, a nie ściemniam. To się nie wydarzy na pewno przed 27 rokiem, bo takie też mamy terminy, które otrzymujemy od naszych partnerów z PKP. Trochę o tych inwestycjach. Też bardzo Wam dziękuję za aktywny udział, zarówno jeśli chodzi o przygotowanie projektów, ale także głosowanie w budżecie obywatelskim. W ostatnich latach to ponad 3 miliony. Właśnie takie projekty, które są dla Państwa najważniejsze, te, na które sami zgłaszacie i sami na nie głosujecie. To już mówiłam oczywiście o Waszych parkach, doposażenie tych parków w różne czy to urządzenia, czy ścieżkę zdrowia, ale także chociażby mobilne boisko Osowa dla sportu i krok po kroku to wszystko się dzieje. Ale tak jak mówiłam, tworzycie tutaj silną społeczność i tego Wam bardzo, bardzo gratuluję. Jest kilka osób, którym w sposób szczególny chciałabym dzisiaj podziękować. A za chwilę także docenić klub sportowy, którego okrągły jubileusz obchodziliśmy, patrzę na panów, w ubiegłym roku. 70-lecie Olimpii Osowa. Tutaj nieustająco pracujecie w różnych dziedzinach sportu, ale ten, który najbardziej błyszczy, to Unihokej dziewczęcy. Więc mamy też koleżanki, które wyróżniają się na tle nie tylko Gdańska, ale i Polski i też będziemy chcieli im podziękować. Bardzo dziękuję.
To poprosimy Panią Prezydent jeszcze o wręczenie wyróżnień i zapraszam tutaj Roxana. To jest dla... Ja jeszcze tylko nadrobię zaległość, bo oczywiście przede wszystkim też witamy serdecznie Radę Dzielnicy. Dzisiaj reprezentuję naszą Radę Dzielnicy właśnie panie, które też między innymi otrzymają wyróżnienie. Serdecznie zapraszamy i zaczniemy od pani Anety Baczyńskiej-Rostkowskiej, właśnie radnej i aktywnie działającej tutaj na rzecz mieszkańców.
Słuchajcie, ja tu do mikrofonu podejdę, bo pani Aneta, pewnie ją znacie, ale tutaj taki skrót mamy tylko. Założycielka i prezeska stowarzyszenia Inne jest Piękne. Patrzę na Sławinę, także laureatka Nagrody Bądkowskiego, prawda? Założycielka klubu sąsiedzkiego Garaż, animatorka oraz promotorka wolontariatu. Bardzo, bardzo dziękuję.
I właśnie zapraszamy panią Sławinę Kosmulską, także radną dzielnicy.
Tak jest. Założycielka i prezeska Fundacji Samorządność imienia Lecha Bądkowskiego, promotorka aktywności obywatelskiej i zaangażowania społecznego na rzecz rozwoju demokracji, także tej lokalnej.
I pani Małgorzata Biernat, zastępca przewodniczącego Rady Dzielnicy Gdańsk Osowa.
I pani Małgorzata Biernat wspólnie ze Sławiną współtworzą Fundację Samorządność, założycielka i redaktora portalu dzielnicowego. Zobaczcie, przed chwilą też Was zachęcałam do portalu Gdańsk, ale te lokalne informacje są bardzo, bardzo ważne. Dzisiaj prasa drukowana jest trochę w odwrocie, ale dzisiaj każdy ma dostęp właściwie do internetu nieustająco przy sobie, więc za to w szczególny sposób Pani Małgorzato też dziękuję.
Zapraszamy. Można powiedzieć kilka słów, jest okazja.
Słuchajcie, możecie coś powiedzieć do kogoś. Nie, nie musi.
No dobrze, zostałam wytypowana. Bardzo serdecznie dziękujemy za wyróżnienie, za uważenie. Ta lokalność oddolna niezwykle jest ważna, dlatego zachęcamy Państwa do włączania się. I proszę Państwa, zbliżają się wybory do Rady Dzielnicy, gdzieś jesienią, prawda? Po wakacjach, więc może wśród Państwa są nowe radne i nowi radni. Świeża krew naprawdę świetnie robi każdej radzie, Radzie Dzielnicy również. Więc zachęcamy, dołączcie do nas.
Dziękujemy bardzo. Mamy też szczególne podziękowania dla sportowczyń osowskich, a zwłaszcza z sekcji Unii Hokeja Kobiet. Mamy tutaj, zapraszamy przedstawicielki trzech klubów mistrzowskich. Pani Weronika Gącka, mistrzyni Polski Ekstraligi Kobiet. Pani Paulina Bartoszewicz, mistrzyni Polski w kategorii juniorek starszych. I pani Maja Przewłocka, wicemistrzyni Polski w kategorii młodziczek. To są panie, które reprezentują trzy drużyny.
Ale mamy upominki drobne dla wszystkich uczestniczek, wszystkich pań i dziewcząt, które są członkiniami tych drużyn, dlatego zapraszamy tutaj po odbiór naszych gadżetów dla wszystkich pań.
Nie słyszycie, co dziewczyny mówią. Medal mistrzowski, Mistrzostw Polski, rozumiem. Mistrzostw Polski, słuchajcie, nawet dostałam jeden medal, nie wiem, czy zasłużyłam. Trochę staramy się wspierać nasz tutaj Unihokej Osowski. Bardzo, bardzo dziękuję i trzymam za was kciuki. Mi się wydaje, że to tylko drobna reprezentacja tych pucharów, bo już chyba macie ich wiele i tutaj specjalizujecie się w unihokeju, a niektórym z was to już chyba i stypendia sportowe nieraz wręczałam, tu widzę koleżance. No właśnie, możecie być dumni z waszych osowskich dziewczyn, ale może u was w domu jeszcze ktoś jest chętny do uprawiania sportu, bo tych różnych sekcji od Nordic Walkingu po różne inne sporty także w Olimpii Osowa można uprawiać i nie tylko dla dziewczyn, prawda? Kiwają głową, że nie, <laughs> nie tylko. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, gratulujemy. I szanowni Państwo, przechodzimy do naszej części już bezpośrednich rozmów z panią prezydent, z panem Piotrem Kryszewskim, z dyrektorami i prezesami. Tutaj zapraszamy do tego, żeby bezpośrednio rozmawiać. My jesteśmy też tutaj do pomocy, żeby ewentualnie Państwa pytania czy zagadnienia notować, jeżeli nie wszystko będzie możliwe do odpowiedzenia na miejscu. Także zapraszamy panią prezydent, pana Piotra Kryszewskiego, naszych dyrektorów do zajmowania miejsc przy stołach, a Państwa zapraszamy do tego, żeby już bez mikrofonu, po prostu twarzą w twarz porozmawiać o tematach ważnych dla dzielnicy. Zapraszam bardzo, bardzo proszę.
Cieszę się, że udało się tyle te podpisy zebrać.
O co?
O drogę moją. U nas na sesji był jeden pan, który zbierał od wszystkich radnych i faktycznie my się wszyscy podpisaliśmy. Moim zdaniem to nie jest tak, że możesz podpisać jeden, ale moim zdaniem to oznacza, że bo tam było jakieś słownictwo, że można poprzeć.
No nie można też zablokować sobie, że ktoś zmierzył wszystkich radnych, nie? Jakby to nie jest logiczne, że to przyszedł i zablokował, nie? Aha, przepraszam, było napisane, że klub może zgłosić, klub radnych. I moim zdaniem, jeśli radni zgłaszają jako, znaczy jeśli, albo inaczej, że radni mogą zgłosić siedmiu radnych miasta, przepraszam, siedmiu radnych miasta. I moim zdaniem, jeśli my się nie podpisujemy, wszyscy radni poszczególni, czyli tam 34 radnych, to ja mu się nie podpisałem jako radny miasta Gdańska i ja mu udzielam poparcia jako radny miasta Gdańska, tylko jako mieszkaniec. I on tych podpisów ma tam 50 czy ileś tam. A jeśli chcemy zgłosić jako siedmiu radnych, to przygotowujemy oficjalne pismo, że my, grupa siedmiu radnych, ci konkretni radni,